Witam Was, moi widzowie, na kolejnym odcinku na kanale Bayern z Detektorem. Dzisiaj wybrałem się na takie ogrody. Firma ogrodowa udzieliła mi zgody na poszukiwania. Mają trochę pola, troszkę ogrodów. Także no fajnie, zobaczymy, co wyjdzie. W końcu pogoda taka, że można oddychać. Ubrałem nawet wyjściową koszulę pod te skarby, także mam nadzieję, że coś się trafi. Ale czuję, że chyba będę musiał ją ściągnąć po kilku wykopanych dołkach, bo jest strasznie duszno, pomimo osiemnastu stopni. Ale dobra, nie przeciągam. Lecimy, widzimy się przy jakichś pierwszych, lepszych, fajnych znajdach. Bank. No i nagrywam Wam pierwszy e, fajny sygnał. E, zobaczcie sami. Jest guziczek. Tak, to było samo alu i tak dalej. Już Wam pokazuję. Jakiś guzik chyba półkowy, numer jedenaście. Dziesiątkę już mam. Także teraz do kolekcji jedenastka. Super. <laughs> A to dopiero kilka pierwszych sygnałów. Fajna miejscówka ogólnie. Ogrody, drzewka i tak dalej. Tu pole, poletko. Jedziemy dalej. <laughs> Fajnie. I teraz zobaczmy sobie na żywo. Właśnie wykopałem. Widziałem tylko rant. Tutaj jest. To będzie no name guziczek płaski. Ale fajny, zielony. Super. No i przyszedłem kawałek i kolejny no name. Już Wam pokazuję. E, poza tym co? Kilka śmieci, ale ogólnie czysto jest. Także fajnie. Już Wam pokazuję. O, tutaj jest guziczek, zielona patynka, ale nic nie stoi na nim. Nie jest napisane. Ale fajnie jest krągłość. Leci do sakwy. To poletko testuje moją cierpliwość. Normalnie teraz kolejny dobry sygnał i widzę krągły runt. Fajnie biło, wysoko. Sobie myślę w końcu jakieś srebro, ale zobaczcie.
Trzy razy no name. Ten sam guzik bez niczego. Zielona patynka. No ale <laughs> ciśnienie się podniosło. Lecimy dalej. A jak widzicie, wyszło słońce. A póki co cisza, ale chyba mam coś dobrego. <laughs> Patrzcie sami. Super sygnał. <laughs> W sam raz. Jeszcze schłodzone troszkę. No niestety puste. <laughs> Nasi tu byli. <laughs> No i było długo, długo nic. Teraz widzę, że coś wychodzi. Widzicie, słońce dopieka. Ale jest fajnie. Chodźcie, zobaczymy co to. Jakiś, patrzcie, kawałek jakiejś biżuterii, jakiegoś guziczka, wpinki, kwiatuszek. Nie jest to srebro ani złoto, leciutkie, ale fajnie. Tak to wygląda. No, trochę gorąco się zrobiło. Było siedemnaście stopni, a teraz słońce dopiekło, to a, masakra. Dobra, jadę dalej z koksem. O, tu sobie rosną jabłuszka, sadzonki. A ja mam sygnał. <laughs> To już będzie czwarty chyba guzik z tego co widziałem. Zobaczcie. Czwarty no name. No. Guzik bez niczego. Czwarty dzisiaj. <laughs> Znowu palpitacja serca była. No nie no, jakiś tam wzorek jest. O, może go doczyszczę, to będzie lepiej. No ale chyba jestem guzikowym królem na ten dzień. Złapię ostrość. Złapię. No nic, jeszcze troszkę do przejścia. Próbujemy dalej swoich sił. Jak coś będzie ciekawego, to oczywiście melduję się zaraz.
Patrzcie, tu sobie imprezują. Zapaszki fajne lecą, sznycle i te sprawy. No a tu trzeba kopać. Trzeba kopać. I słuchajcie. <laughs> No już powoli będę kończył, ale na koniec zawsze wychodzą fajne rzeczy. Także zobaczcie, no widzę, jest w końcu moneta. Dokładnie się nie przyglądałem, ale zobaczmy razem, co to jest. Może coś fajnego w końcu. Zobaczmy. Wow, jeden halerz. tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty rok. Jeden heller. Wow. Super. <laughs> Takiego jeszcze nie mam w swojej kolekcji. Zrobię wam zdjęcia, żebyście widzieli dokładnie. Będziecie mieli tu wyświetlone. No super. Tak mogą się kończyć wykopki. No ale jeszcze chwilę pochodzę, nie jest powiedziane, że coś nie wyjdzie. Ale petarda. <laughs> Jestem wam winien jeszcze podsumowanie dzisiejszego wypadu. Jedna monetka. Patrzcie, jeden heller, tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty rok. Pokażę wam jeszcze rewers. Super stan. Frankfurt. Bardzo ładny stan, na razie jej nie czyszczę, na mokro. Oj, gdzie jesteś? Strasznie delikatna. Tutaj guzik półkowy, jedenastka. Ostatnio trafiłem dziesiątkę, teraz jedenastka, może dwunastka będzie kolejna. I trzy takie same guziczki. Może to są mundurowe z pierwszej wojny, nie jestem pewien. Tutaj tak samo jeden guzik, też bez wzoru. No i tutaj coś, co wydawało się, że może złoto, ale no zwykły jakiś taki kwiatuszek z bardzo cienkiego, nie wiem co to jest, aluminium chyba. Że tak to wygląda. Wypad udany. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie jakiś ślad po sobie. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.